Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus mówił, jakaś kobieta z tłumu głośno zawołała do Niego: Błogosławione łono, które Cię nosiło, i piersi, które ssałeś. Lecz On rzekł: Tak, błogosławieni są raczej ci, którzy słuchają Słowa Bożego i go przestrzegają. Oto Słowo Pańskie. Drodzy bracia i siostry, w dzień po święcie Matki Bożej Różańcowej czytamy Ewangelię, w której anonimowa kobieta mówi o Maryi, że jest błogosławiona. Nie kieruje swych słów do Maryi, tak jak to czyniła święta Elżbieta i jak to robimy przy każdej, każdego dnia odmawiając różaniec. Swój zachwyt i wdzięczność kieruje raczej ku Panu Jezusowi. Twoja matka jest, powiemy tak parafrazując, jest szczęśliwa, mając takiego syna. Mówi to w sposób tak uroczysty, że możemy śmiało przyjąć, iż zobaczyła w nim Mesjasza. Każda pobożna Żydówka modliła się, aby być matką Mesjasza. Nie można było otrzymać od Boga większej łaski. Kobieta z Ewangelii nie wiedziała, że ta łaska przekracza, można powiedzieć, wszystko, co mógłby wyobrazić sobie człowiek, Gdy, gdyż ów Mesjasz jest Bogiem, który stał się człowiekiem. Pan Jezus w odpowiedzi zdaje się hamować entuzjastyczne pochwały owej kobiety wobec jego matki. Błogosławieni są raczej ci, którzy słuchają Słowa Bożego i go przestrzegają. Cóż, Maryja została matką Zbawiciela, bo słuchała i wypełniała Słowo Boga. Jej misją jest wprowadzić w ten świat Syna Bożego, a następnie pomagać ludziom do Niego się zbliżać. Do Jezusa zawsze idzie się i powraca poprzez Maryję. Nabożeństwo do Maryi nie jest jej jest celem, lecz drogą do celu, którym zawsze jest Bóg. Jeśli to rozumiemy, nasza miłość do Matki Bożej i pobożność maryjna będzie jeszcze bardziej żarliwa.
W modlitwie Zdrowaś Mario stwierdzamy fakt, Maryja jest szczęśliwa szczęściem samego Boga, stając się matką Mesjasza. Cieszymy się z jej szczęścia, dziękujemy za jej hojność i wierność. Przede wszystkim jednak cieszymy się, że Bóg stał się człowiekiem i wybrał człowieka, kobietę, aby uczestniczyła w tak bezpośrednio w dziele odkupienia. I Maryja, która słucha i przestrzega Słowa Bożego, tego właśnie pragnie. Przecież to On chciał, aby była naszą matką. Przypomina mi się ostatnio, będąc w Wilnie przed obrazem Matki Bożej Ostrobramskiej, taka rozmowa dwóch, oni tam mówią, babuszki. Jedna do drugiej mówi, słuchaj, mówi, w tej Częstochowie to tamta może jest ważniejsza, bo jest z dzieciątkiem, a nasza jest bez dzieciątka. Ale tamta z dzieciątkiem i wszystkiego jako kobieta przecież nie powiemy, a tej naszej bez dzieciątka powiemy wszystko, prawda? My teraz w miesiącu październiku modlimy się do Matki Bożej i różne są wizerunki Matki Bożej. I z dzieciątki, i bez dzieciątka, ale myślę, że najważniejsze jest to, że za każdym razem możemy Matce Bożej powiedzieć wszystko, a ona to na pewno zaniesie przed tron swojego Syna Jezusa Chrystusa. I dlatego jest to zachęta, aby może właśnie w miesiącu październiku tym bardziej po raz kolejny w życiu uczestniczyć w nabożeństwach różańcowych, by ta piękna modlitwa przynaglała nas do tego, byśmy byli coraz bardziej ludźmi świętymi, tak jak ona, na jej wzór, ale przede wszystkim byśmy byli przy niej i zanosili wszystkie modlitwy, wszystkie sprawy właśnie przez jej serce, jej ręce, przez jej stawiennictwo. Dbajmy zatem o to, bracia i siostry, zapewne nie tylko w miesiącu październiku, ale zawsze, by ta modlitwa różańcowa była w naszym życiu obecna. Amen.